Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kogo moje kaprawe oczy widzą?
Panie Wacku, na słóweczko można?
Mecenasku, dla pana krwi z żył utoczę.
Nie mógł pan wcześniej przyjechać?
Co, nie poznajesz? No Artur jestem. Kopela!
No chodź,
Już idę.
Jak ci na imię, córko?
Helena.
Nazywam się Gonzalo, jestem metysem Portugalczykiem z perskiej tureckiej matki w Libii urodzony, bardzo bogaty. Teraz będzie o sporcie i kulturze. Lubię sport i kulturę. Lubię.
Zamknęli mnie w domu bez plamy. Ale ja już tam nie wrócę.
Należy uruchomić w ludziach zło. Podsycać rozterki wewnętrzne.
Naszą dewizą piwo za darmo dla każdego, kto zrobi dla kraju patriotyczną kupę.
Zwariowali z tą drożyzną. Wszystkim dzisiaj ciężko.
Hamowane kompleksy. Tym musimy dzisiaj operować.
Macie takie miny, jakbyśmy urządzili rzeź niewiniątek.
Znaleźć sobie indywidualną szczelinę w psychice ludzkiej i wciskać w nią rozmaite namiętności metodą skoncentrowanego psychologicznego nacisku.
Jesteś zwykłą dziwką.
A właśnie, że niezwykłą.
To jest lufa.
Tak, to jest lufa.
To jest
cyngiel, tak? A puszka, na komendę pal naciśniesz.
Widzisz psu bratów? Beze mnie nie mogą się obejść.
Doskonale wiecie, jak wygląda świat dzisiejszy. Taicie przed jego wysokością prawdziwy obraz. Ludzie stają się coraz bezczelniejsi. Upada idealizm, a materializm podnosi głowę.
Oddać ci do końca tygodnia, tak? Z obywatelską dumą przerobimy wszystko wokół na gówno.
A ty jesteś diabeł! Ludzie! Ja wszystko słyszałem, co on tu na nas szykował.
Trombolante mordę malo.
W łeb, prędko w łeb, póki ma ziemską powłokę.
Ja siedziałem tutaj wystarczająco długo, żeby wszystko przemyśleć.
Ach, słodki mój los i ja innego nie pragnę. Będziecie srać?
Będziem srać! Tylko nam na żarcie dać! Hurra! Hurra!
To Marku, w takim razie do zobaczenia, tak? Hej.
Jestem zmęczony. Muszę odpocząć.
Zwalniam pokój. No i co, dobre przemówienie?
Świetne, świetne! Niech żyje! Niech żyje!
Avanti popolo, alla riscossa, bandiera rossa, bandiera rossa, avanti popolo, alla riscossa, bandiera rossa, bandiera
Ogólnopolski Festiwal Sztuki Filmowej Prowincjonalia.